Zadanie siódme, pi-stacja, kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wyrażenie x do potęgi drugiej odjąć cztery podzielone przez x do potęgi drugiej dodać cztery x dodać cztery można uprościć do postaci cztery odpowiedzi. Przy tym zadaniu, jak już widać, użyjemy wzorów skróconego mnożenia dostępnych w tablicach matematycznych na stronie numer siedem. Najpierw zajmiemy się tym licznikiem i użyjemy tego tutaj wzoru. Czyli tak, mamy x do potęgi drugiej odjąć cztery, a cztery możemy zapisać dwa do potęgi drugiej i tak zrobimy, czyli dwa do potęgi drugiej. No i już ładnie mamy porównanie, że a to x, a b to dwa. Zatem to wyrażenie można zapisać w dwóch nawiasach w taki sposób. X odjąć dwa i x dodać dwa, co kończy już nam to mm, przekształcenie mm, tego pierwszego wyrażenia i wpisuję x minus dwa i x dodać dwa. To teraz mianownik, czyli drugie wyrażenie. Będziemy używać tego drugiego wzoru skróconego mnożenia, ale w drugą stronę i tak też sobie to wpiszę. Czyli x do drugiej dodać cztery x i dodać cztery, a cztery to jest dwa do potęgi drugiej. No i znowu mamy ładne porównanie, żeby to zbić we wzór skróconego mnożenia. A to x, czyli x. Jeśli tutaj mamy plus, a jest ten plus, to w środku też jest plus. I na koniec b to dwa, czyli x do potęgi, czyli x dodać dwa do potęgi drugiej, to będzie ten mianownik, ale x dodać dwa do potęgi drugiej można zapisać, że to jest x dodać dwa razy x dodać dwa, bo potęga druga to jest iloczyn dwóch tych samych wyrażeń. I tak to sobie specjalnie zapisaliśmy jako iloczyn dwóch wyrażeń, żeby teraz ładnie sobie uprościć, bo jest mnożenie, to można, czyli upraszczają nam się x dodać dwa i x dodać dwa i zostanie w liczniku x odjąć dwa, a w mianowniku x dodać dwa, co nam daje już ładną, widoczną dla wszystkich odpowiedź A. Co kończy to zadanie.